Dwumecz z Niemcami jest ostatnim takim naszym zgrupowaniem przed ważnym turniejem, który będzie w maju, czyli eliminacje do Mistrzostw Świata. Mieliśmy 14 zawodników, 3 bramkarzy, 11 zawodników z pola. Chcemy mieć troszkę tą kadrę szerszą, wyselekcjonowaną, a docelowo 12 osób poleci z nami na eliminację.
Cieszymy się, że mogliśmy zagrać u nas w Polsce. Jest to dla nas bardzo ważne, żeby też sprawdzić się na tle innych przeciwników, innych reprezentacji u siebie, ponieważ czekają nas też igrzyska europejskie i też fajnie, że mogliśmy poczuć emocje towarzyszące podczas, gdy są kibice na trybunach. Na pewno było to ogromne wsparcie. Wczorajszy mecz z Niemcami no, pokazał, że gdzieś tam zabrakło czegoś nam i jednak musieliśmy wyciągnąć pewne wnioski. Staraliśmy się przede wszystkim realizować założenia taktyczne, które trener dla nas przygotował. Konkurs rzutów karnych pokazał tylko, że jesteśmy do końca skupieni. Dla takich emocji warto się naprawdę przykładać. Fajnie, że mogliśmy odnieść w karnych zwycięstwo.